I znowu Diablowóz stoi. Duży, piękny park zarośnięty i ceglany budynek pałacowy. Aha, blondi nasza. Ciekawe jest to, że to jest właśnie budynek jest niby rozwalający się, ściany dosłownie kruszą się w rękach, ale stropy są betonowe, nowe, a stare podpory legarowe, no kurde, tak dziwnie. Ale podłoga jest zerwana. Widać, jaka jest struktura. A na dole są rachunki, nie, pizza. A jak się wejdzie do piwnicy, co też uczynimy, to będzie pokazane, jak wygląda to na dole. Od dołu. Stropy potężne. Niestety, nie ma klatki schodowej. No widzimy się tu, tak wesoło jest. Musi być naprawdę w lecie, tutaj w zimie, tu musi być bardzo ładnie słonecznie. Południowa-zachodnia strona. Okej. Obeszliśmy w kółko, znowu przy wejściu. To idziemy do piwnicy. Aha, ale tu nie ma klatki schodowej. Tu jest nowa. A do góry nie ma, szkoda. Bym wlazł, by się weszło. Ja nie dojdę. No na cholerę ryzykować. Najlepsze jest to, że to jest kurczę bardzo sucho. I mimo... O, to jest fajnie wygląda. Mimo remontu jest taki, no jest bałagan, wiadomo, ale taki konstruktywny ład. Mnie się to podoba. Dosłownie wesoło tu tak jest. Każde inne podziemia są jakieś tam brudne, zakazane, zamurowane, jakieś kazamaty. Tutaj nawet haki rzeźnickie, kurde, na suficie nie robią takiego wrażenia jak na przykład w Podkowie. A podziemia? Milusie, cieplusie. I nie ma robaków. Najważniejsze. O, właśnie. I to są te stropy, po których chodziliśmy.
Murowane fundamenty, na tym cegła. Naprawdę czysto i sucho. Widzimy się tu. A to już wychodzimy. Park przeogromny. Też bardzo ładny, ale zdziczały do końca. Drogi zarośnięte, bez maczety nie da rady. A maczetę mam w samochodzie. Jakieś pozostałości fundamentów tam były dalej, ale nie idę. Ładnie, podoba mi się. Jeszcze tylko początek, wejście. Kto tu tyle krzaków nasadził i po cholerę? O. Porośnięte fajnie. I jeszcze raz wejście. No mi się podoba bardzo, mimo że ruina, ale naprawdę taka <laughs> fajna, pozytywna. I biała dama.